Let's roll.
Let's roll. <laughs> Au! Dobra, i witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w CS-a Warzone. Dlaczego w Warzone? A dlaczego nie? Jakby co, to gram sam, więc może mogę mieć problemy później. Zazwyczaj biorę tablet z pilotowaniem, ale skoro gram sam, no to kupię sobie pancerz i hełm. No zobaczymy, może wyjdzie, a może nie. Byleby lagów nie było. Dobra, daj mi to! Fuck. Co? No wiem. Jej, budki. Budki fajne są. Dobra. Dajcie mi brońkę. Uuu, tekus. Wow, zapomniałem o butach. Ui. Ła! Straciłem HP poważnie. Dawaj amunicjon. Czy to mogę z pięści? Nie mogę, okej. Dawaj, spierdzielaj. No, chyba nie. Czekamy! Zapomniałem, że tu się podnosić nie mogę. Wow! Oj, cicho. O Boże. Tarczownik? No dobra, wezmę to. No, coś, halo. Uuu, shotgun. Aha. Oj, wziąłbym tego XM-a, no. Tylko że jak będą na daleko goście, to mam przewalone. Paraszuto! Dobrze. Na rozwal to też. Super. Nie, są ludzie. Okay. Nie ma.
Nie mam amunicji najgorzej. Dobra. Zamówię sobie amunicją, będzie git. Chodź, droniku, chodź! Zaraz zdechnę, ale mam lagi. No szybciej. Szybko! O.
Be on the lookout for incoming supplies.
A! Dobrze, mam spadochron. Poczekaj, dam radę? Dam radę, dobra. O. Pieniążki! Tak jest, pieniążki się przydadzą. Chyba nie zebrałem. O, supply leci na mnie, ale miło. Młotek, młotek. M4, o, tak powiem, mech. Mogło być lepiej. Mogło być lepiej, nie ma tragedii.
6 enemies remaining.
O kurde, 6 zostało. Nice. No chodź. Jeny, ten co się wigluje, powaliło go. Dobra. Ile mam do tego? Dobra, to weźmy. Dobra, strefa się będzie zbliżać. O, zrzucają kolejny ten. Coś tam. Ale blisko mnie to pierdykło. Nikogo nie ma. Co to? <gasps> Lepsza MK! Biorę ją, kurde. I po raz kolejny muszę kupić amunicję. Jaki to jest bezsens. Fuck. Nie, to był lepszy chyba, czekaj. A, był lepszy. Jak to wpadło pod strefę? Ja pierdzielę, oszustwo. To obrzyn? Obrzyn. Trzech typów. Tutaj jestem, halo.
4 enemies remaining.
Halo? Ej! What the fuck? Dude! Why you do this? Jak? What the fuck?
Było bez sensu, straciłem HP, nic nie wchodząc w strefę nawet. Bez sensu.
Three enemies remaining.
Three enemy. A, zostały ten, okej. Okej. Została ostatnia dwójka najprawdopodobniej. Tylko że
Two enemies remaining.
mają słabą broń, więc tyle plus. Mam nadzieję, że to nie jest oddział. Jak to jest oddział, to lipa. Jednak jest oddział.
One enemy remaining.
A dlaczego go nie widzę? Są poza strefą jesteś? What the hell? O co chodzi? Wow, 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 kurwica, debil, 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 debil. Co to za... Nieważne. Widzę go, widzę go, widzę go. Jest! Wygraliśmy! Woohoo! O, Kokido the best! Grałem to pierwszy raz od paru kurna miesięcy. Ale był stresik, że się obróci, a ja mam lagi.
An impressive performance. Thank you in advance for your continued participation.
Haha, Alona wygrałem, zajebistość. <laughs> Dobra. Wydaje mi się, że starczy mi na odcinek. Będzie krótszy odcinek, mógłbym zrobić dwa meczyki, ale no nie zrobię, bo całkiem fajnie mi się grało, więc może zmontuję tam przynajmniej te 8 minut, hehe. If you know what I mean. Dobra, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach już jutro i pojutrze i popojutrze, także kiwania.